Yo, siemano ludziska, z tej strony oczywiście Cyran, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Swords and Souls. Tutaj serdeczne pozdrowienia dla ciebie, Junior, Karolu. Dobrze, nie będę grał poza odcinkami. I ja sobie teraz chwilę troszkę tutaj potrenuję. Wow. To mnie zdziwiło. Piszcie w komentarzach, jakie gierki byście chcieli też mieć. Spokojnie, nie zapomnę o Slime Rancherze. A więc o tym się nie bójcie. Sam bardzo lubię grać w tą grę. A więc nie zniknę z kanału, dopóki nie skończymy gry. Wow! Dobra, już koniec tego wszystkiego. Za dużo. To już było zbyt piękne. Świetnie, odbiłem dwie gwiazdki. Troszkę sobie poćwiczymy defa. O Chryste. Już bym to miał. Dobra, lecimy, lecimy. Spróbujemy sobie dobić do tak 9, 10 misji. No dobra. <clears throat> Ja nie mam już na razie o czym gadać. No chyba, że jakaś mi się sprawa przypomni, to widzimy się po cięciu. Aha, ludzie, na pierwszym kanale pojawi się jeszcze <clears throat> najprawdopodobniej dzisiaj, czyli 15 marca albo jutro, odcinek z Brawl Stars, w którym będziemy próbowali wbić Dynamike'a. Brakuje 100 pucharków, a więc coraz, coraz bliżej, coraz lepiej. Dobra, nabiję sobie szybko jeszcze te kombosy. To jest tylko 37 combo. A więc to będzie łatwo zrobić.
Znaczy tak mi się oczywiście wydaje. Wow, wow, wow. Dobra. To już się zaczyna robić ciężkie, dobra. I sobie już wejdziemy. Plus 126 do obrony. 8. poziom. Idziemy od razu do naszego heroska. Trochę tutaj i resztę w atak. Double slasha w brutala. W sklepiku nic nie mamy. Do muzeum możemy iść. To mamy za 100. Bierzmy sobie expik i 21 do dodge'ów. Czyli do uników. Dobra. To co? Lecimy na arenkę. Walczymy. Walczymy. Mamy ponad 1000 życia już, to bardzo ładnie. O, jak padają na jednego hita. Król bandytów. Ależ się ciebie boję. Zbieramy hajs. I ile tego? Z tego już będą 3000. Ten już będzie już schodził na dwa strzały. Soldier. Pięknie zblokowany na uderzenie. I z double slasha. No i pięknie. Ich król nawet nam nie zadał ani jednego damage'a. No, jak coś mamy jeszcze Thunderbolty. Kupię sobie lepszy mieczyk. Ulepszymy sobie tutaj dojo. Nasze przepiękne. Więcej damage'a. Więcej do brutala, potem w to sobie pójdziemy. I lecimy. Oj, tutaj już będzie ciężko bardzo. Od razu idę na kolejnego z double slashem. Tego trzeba zastanować. Tego od razu z pioruna trzaskam. Bo piorun też go zestanuje. Oj, oj, oj. Dobra, jest. Mamy to. Ale teraz już będzie trzeba ćwiczyć. Potrenować trzeba. Ulepszymy sobie od razu to. I teraz ulepszamy training room.
Teraz wam pokażę, jak się ćwiczy to. To jest fajne pod... Na przykład jak nie macie żadnych do CS-a mapek na aima, to w tym możecie sobie poćwiczyć. Jak traficie w środek, macie perfekta. To jest bardzo łatwe. Ja w tym zawsze biję rekordy. Oj, oj, oj. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Przepięknie, łatwo idzie. Teraz mi nic nie może zniknąć przez ten czas. Oj, oj, oj. Dobra, jeszcze raz na spokojnie. Sobie nabijemy perfect combo. Dobra, no i idealnie. Teraz tacapy. Wystarczy po prostu trafiać w to. No, od razu sobie combo zaliczyliśmy. Ale będzie słychać moją myszkę. Wow, to już 10 minut odcinka. Oj, tam nie zauważyłem. Nabijemy sobie już tylko te perfekty i lecimy na inny trening. To, to i powiedzmy, że na tym. Dobra. I kolejny trening. Z tego już sobie wychodzimy. Plus 220 to bardzo ładny wynik. Level 12. To co, trochę Strange'a. <clears throat> To ludzie, ja sobie tutaj poćwiczę i widzimy się, jak się wytrenuję. Dobra ludzie, widzimy się już po moim treningu. Jak możecie zobaczyć, wbiłem 260 punkcików. Toxic Step odblokowaliśmy. Tutaj sobie ulepszymy. To sobie wrzucę wszystko w defensa. Dobra, i lecimy dalej na arenkę. Albo nie. Nie lecimy na arenkę, tylko sobie ulepszymy przychody. Zobaczmy, jakie mamy dzisiaj szczęście. Mamy dzisiaj bardzo wielkie szczęście do expa, jak widać. Dobrze. To jeszcze jedno ulepszenie. I mamy, o, od razu sobie w Vampiric pójdę. I teraz damage. I dobra, spróbujemy sobie jeszcze przejść piąt. Tyle ile dam radę, tyle przejdziemy. Wow! Ci to są już mocni, ej, ludzie. <clears throat> Ja się zastanawiam, czy my sobie z nimi damy radę. Na pewno na tego użyję double slasha. O Chryste, panie, ale zwaliłem. Będę musiał go zastanawiać teraz. I pięknie crit wszedł. Krytykalny strzał. Dobra, a spróbujmy sobie jeszcze jeden. Tylko najpierw sobie kupimy lepszy mieczyk. I lepszą zbroję. Bo to jest klucz do zwycięstwa. I lecimy na kolejne. Zobaczcie, ile teraz bijemy. 1000 za jeden strzał. Tego od razu idzie double slash. Oj, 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 ale obrywamy ostro. Ten musi teraz wyrwać. Ja się muszę uleczyć szybko. Dobra. Już teraz muszę na szybkości uleczyć. Szybko fireball. I double attack. Dobra. Na farcie, ale pokonany. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, a więc ja się już będę z wami żegnał.
Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z tej gry. Albo nie jutro, nie wiem. Zresztą zobaczymy, jak będzie u mnie stało z czasem. Ponieważ jeszcze treningi i wszystko. Trudno jest mi to ogarnąć z nagrywarką. Dobra. No ale ja się z wami żegnam. I siemanko, peace. Yo!